Umówiłam się z Karoliną nie w jej salonie, ale w miejscu, gdzie branża kosmetyczna zaopatruje się w nowoczesne sprzęty. Wiem, że moja bohaterka robi tu dziś zakupy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Cześć, Karolina.
Marta, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani Karolina, bardzo dziękuję.
Ja również bardzo się cieszę i czekam na ofertę w takim razie.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Czy już coś kupiła? No, ciekawa jestem. Co kupiłaś?
No właśnie, kolejny sprzęt.
Ile kosztuje takie cacko?
No sto pięć tysięcy.
sto pięć tysięcy.
Tak.
Jak się przygotowywałaś do zakupu tego, tego sprzętu?
E, sprawdziłam, że w Piasecznie, jeżeli chodzi o gabinety takie jak mój, to nie ma nikt tego w ofercie, więc jest to...
Mhm. Mhm. To ja będę miała. I naturalnie wszyscy będą do mnie przychodzić.
Tak. Takie mam wyobrażenie, <laughs> takie mam wyobrażenie.
Bo ja będę miała.
No nie jest to też pierwsza rzecz taka. W ogóle starałam się w gabinecie mieć takie rzeczy, których nikt nie ma.
Mhm. A klienci tego potrzebują? Pytają o to?
Jak powiedziałam, że planuję zakup, to się ucieszyły, ale faktycznie nie zrobiłam takiego researchu przed. Myślę,
A masz już skosztorysowane, jakiej cenie będzie ten zabieg?
Nie. Jeszcze nie, nie zastanawiałam się.
A jak ci się to zwróci, ten zakup?
Jeszcze nie, bo myślę, że to bardziej pewnie mi powiedzą na szkoleniu.
Myślisz? Kto ci ma to powiedzieć? Ty wydajesz pieniądze, twoje pieniądze.
Tak, no nie kalkulowałam jeszcze tego, szczerze mówiąc. Stwierdziłam, że chcę, ale jeszcze nie zdążyłam nawet tego przeliczyć.
Okej, rozumiem, czyli że plan marketingowy jest na to przygotowany.
Jeszcze nie.
No dobra. Ja jestem ciekawa tego twojego gabinetu i tych twoich wszystkich sprzętów, więc zabieraj mnie tam.
Dobra, jedziemy.
W czym mogę ci pomóc?
Wiesz co, no tak. W sumie tych problemów jest kilka, bo ten gabinet mam pięć lat.
Mhm.
No często wychodzi to tak, że miesiąc kończy na minusie lub na takim bardzo małym plusie. Tak na dobrą sprawę to jest tak, że żyję z tego, jak klientki już w nowym miesiącu bieżącym przychodzą, no to ja robię z tego opłaty. Więc tak naprawdę nie mam takiego ani zaplecza finansowego, ani takiego bezpieczeństwa.
Żyjesz z dnia na dzień.
Dokładnie.
Mhm.
Gabinet nie zarabia, a opłaty mam.
Mhm. To jest ten salon?
Tak, to jest tu. I właśnie zaraz znajdziemy.
A miejsce z parkingiem?
Nie mamy niestety parkingu.
Ojej, to duży problem jest.
Tak.
Chyba.
Budynek sam w sobie jest w takim miejscu dobrym, niedobrym. Jest na samym rogu przy rondzie, więc dużo osób zdarza się, że przychodzą i mówią, że chodzą tędy codziennie przez dwa lata i w ogóle nie wiedziały, że to jest gabinet. No i...
Ale ten budynek nie wygląda.
No nie. Wiem.
On nie zaprasza. Ty czujesz tu, że tutaj mam wchodzić i te ekskluzywne twoje wszystkie sprzęty, że one tam są? Myślisz, że ktoś, kto tu tędy idzie, to czuje, że tam są te sprzęty, za które ty wydajesz fortunę?
No nie.
To nie budzi zaufania, to wiesz, to mnie nie przekonuje, że klient, że, że właściciel lokalu, który ma tak zagospodarowane wejście, to jest profesjonalny w środku. Ty wydajesz kupę kasy sto tysięcy na sprzęt, a nie zajmujesz się wejściem. Tu już jest wszystko wypisane. Manikir, pedikir, włosy, regeneracja, koloryzacja.
Wszystko, co jest w samym gabinecie.
Taki miszmasz trochę.
Bo, tak, bo my tutaj jesteśmy trzy. Jestem ja z moją kosmetologią. Oddzielnie jest e, fryzjerstwo, oddzielnie są paznokcie, więc tak naprawdę e, każda z nas prowadzi swoją oddzielną e, firmę. No i zgodziłam się na to, żebyśmy połączyły nazwę moją w jedność, bo ja tutaj byłam pierwszą.
Oddałaś swoją nazwę innym. Połączyłaś.
Tak, połączyłam...
Dla dobra opłat.
E,
Na szkodę opinii. No bo w tych opiniach jest nie, że ty źle wykonujesz usługi, tylko że jest grzywka źle podcięta, źle farba nałożona, a ty to dźwigasz.
tak, e, te opinie są...
Dla dobra czego?
W sumie się zgrałyśmy i tak zintegrowałyśmy. Ja też jestem bardzo emocjonalna i bardzo związuję się z ludźmi. No.
I nadal na to tak patrzysz, nawet jak te opinie są pod oazą piękna, nie są za dobre, to, to jest okej.
Chyba aż tak bardzo zwracałam uwagi.
Nie zwracasz uwagi.
Dużo osób nie ma świadomości, jak zaawansowane mamy zabiegi.
No bo to nie wynika tutaj z tego wszystkiego, nie?
No nie.